Ra był pozaziemską istotą należącą do rasy Goa'uldów, form życia o charakterze pasożytniczym, cechujących się wysoką inteligencją, długowiecznością oraz zdolnością do przejmowania pełnej kontroli nad organizmami humanoidalnymi. W strukturach galaktycznych znany był jako jedna z najstarszych i najbardziej wpływowych jednostek swojego gatunku. Jego znaczenie wynikało nie tylko z długości panowania, lecz przede wszystkim z faktu, że to on zapoczątkował model władzy, który później stał się fundamentem całego galaktycznego imperium. Ra był pierwszym znanym Goa'uldem, który odkrył Ziemię oraz rozpoczął badania nad ludźmi, gdyż uznał nas jako gatunek biologicznie kompatybilny i wyjątkowo podatny na długoterminową eksploatację. Ludzie ze względu na swoją liczebność, zdolność adaptacji i brak zaawansowanej technologii stali się dla niego idealnymi gospodarzami oraz niewyczerpanym zasobem siły roboczej. Przejmując ciała młodych i zdrowych osobników, Ra zapewniał sobie niemal nieograniczoną długowieczność, zachowując przy tym fizyczną doskonałość i zdolność do sprawowania władzy przez kolejne tysiąclecia. Na Ziemi Ra narzucił ludziom wizerunek Boga Słońca, świadomie wykorzystując ich ograniczone rozumienie technologii oraz skłonność do mitologizacji zjawisk niezrozumiałych. Jego statki kosmiczne, broń energetyczna oraz urządzenia manipulujące energią były postrzegane jako manifestacje boskiej mocy. W ten sposób Ra stworzył system religijny, w którym był nie tylko władcą politycznym, lecz również absolutnym autorytetem duchowym. Kult jego osoby stał się narzędziem kontroli, a kapłani i elity administracyjne pełnili funkcję pośredników pomiędzy nim a podbitą populacją. Imperium Ra funkcjonowało w oparciu o ścisłą hierarchię, strach i celowe ograniczanie wiedzy. Podbite światy były utrzymywane na niskim poziomie rozwoju technologicznego, aby uniemożliwić im organizację skutecznego oporu. Wiedza o prawdziwej naturze Goa'uldów była systematycznie tłumiona, a wszelkie przejawy niezależnego myślenia eliminowane. Ra doskonale rozumiał, że trwała dominacja nie opiera się wyłącznie na sile militarnej, lecz na kontroli narracji, wierzeń i struktury społecznej. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Wśród własnego gatunku Ra zajmował pozycję wyjątkową. Był uznawany za najwyższego zwierzchnika, arbitra sporów i symbol jedności całego systemu władzy. Choć relacje między Goa'uldami były naznaczone zdradą, rywalizacją i ambicją, autorytet Ra przez długi czas pozostawał niekwestionowany. Jego wpływ był tak rozległy, że nawet ci, którzy potajemnie dążyli do jego obalenia, nie odważali się na otwarty bunt. Fakt, iż frakcja oporu przyjęła nazwę Tok'ra, co w wolnym tłumaczeniu oznacza przeciwko Ra, świadczy o tym, że jego osoba była utożsamiana z samą istotą galaktycznego ucisku. Ra nie był postacią impulsywną ani chaotyczną, jego działania cechowała chłodna kalkulacja oraz długofalowe planowanie. Potrafił tolerować lokalne konflikty i rywalizacje, o ile nie zagrażały stabilności całego systemu. Jednocześnie bez wahania eliminował zagrożenia, które mogły podważyć mit jego boskości lub ujawnić prawdziwą naturę Goa'uldów. Dla obcego kluczowe było utrzymanie iluzji absolutnej władzy, przekonania, że opór jest nie tylko niemożliwy, ale i bezsensowny.
Ostatecznie upadek Boga Słońca w uniwersum Gwiezdnych Wrót miał wymiar przełomowy zarówno politycznie, jak i psychologicznie. Jego śmierć nie była jedynie eliminacją jednostki, lecz załamaniem całego porządku, który przez tysiące lat wydawał się niepodważalny. Zniknięcie centralnej figury władzy doprowadziło do destabilizacji struktur Goa'uldów i wywołało okres intensywnych wojen wewnętrznych. Dla ludzkości wydarzenie to oznaczało fundamentalną zmianę postrzegania własnej historii. Uświadomienie sobie, że istoty czczone jako bogowie były w rzeczywistości obcymi najeźdźcami, wykorzystującymi technologię i manipulację kulturową. Dziedzictwo tego Goa'ulda jest głęboko zakorzenione w historii wielu światów, a szczególnie Ziemi. Struktury religijne, symbole władzy oraz mity, które przetrwały tysiąclecia, są świadectwem skuteczności jego metod kontroli. Ten obcy podszywający się pod Boga pozostaje jednym z najbardziej znaczących przykładów tego, jak zaawansowana cywilizacja może podporządkować sobie mniej rozwinięty gatunek, nie tylko poprzez przemoc, lecz przede wszystkim poprzez narzucenie narracji o własnej boskości i niepodważalności. W analizie międzygatunkowych kontaktów ludzi z obcymi w świecie Gwiezdnych Wrót, Ra jawi się jako postać kluczowa, nie tylko jako tyran, lecz jako architekt systemu dominacji, którego skutki odczuwalne były długo po jego śmierci. Jego historia stanowi przestrogę przed absolutną władzą opartą na dezinformacji, strachu i kulcie jednostki, a zarazem dowód na to, że nawet najbardziej ugruntowany mit boskości może zostać obalony, gdy prawda zostanie ujawniona. Dajcie mi znać, czy chcielibyście więcej materiałów z uniwersum Gwiezdnych Wrót. Tymczasem do usłyszenia, cześć!